Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamila Misiak, jestem radcą prawnym, doradcą obywatelskim i mediatorem sądowym. Dzisiejszy film został przygotowany w ramach dotacji celowej dla powiatu pabianickiego, a opowiem w nim Państwu o odpowiedzialności za długi współmałżonka w czasie trwania i po ustaniu małżeństwa. Szanowni Państwo, w wyniku zawarcia małżeństwa między małżonkami powstaje z mocy ustawy wspólność majątkowa. Do majątku wspólnego małżonków zalicza się m.in. przedmioty majątkowe nabyte w czasie trwania wspólności majątkowej, czyli w czasie trwania tego małżeństwa najczęściej przez oboje małżonków, ale również przez jednego z nich, przez każdego z nich, odebrane wynagrodzenie za pracę, dochody z innej działalności zarobkowej każdego z małżonków, dochody z majątku wspólnego, jak również dochody z majątków osobistych każdego z małżonków. Środki zgromadzone na rachunku otwartego lub pracowniczego funduszu emerytalnego każdego z małżonków, kwoty składek zaewidencjonowanych na subkoncie, o którym mowa w ustawie o systemie ubezpieczeń społecznych. Przed zawarciem małżeństwa narzeczeni, czyli nupturienci, mogą podjąć decyzję o tym, że nie chcą wspólności majątkowej i mogą zawrzeć umowę o rozdzielności majątkowej. Wtedy ta wspólność nie powstaje z chwilą małżeństwa i oni nie gromadzą wspólnego majątku, a każdy z nich posiada majątek odrębny. Jakie są zasady odpowiedzialności za długi zaciągnięte przez jednego z małżonków? Oczywiście ta odpowiedzialność zależy od tego, który z małżonków te zobowiązania zaciągnął, na jakiej podstawie i jaki ustrój majątkowy panuje w małżeństwie. Szanowni Państwo, jeżeli małżonkowie wspólnie zaciągną zobowiązanie, to oczywiście ich odpowiedzialność wobec wierzycieli jest wspólna, czyli solidarna. Ta solidarność oznacza, że oboje są odpowiedzialni za całość zobowiązania, a wierzyciel może wybrać, czy będzie dochodził roszczenia od nich wspólnie, czy tylko od jednego z nich. W takim przypadku może zaspokajać się wierzyciel zarówno z majątku wspólnego małżonków, jak i z ich majątków osobistych. Jeżeli jednak tylko jeden z małżonków zaciągnął zobowiązanie i to na dodatek bez zgody i wiedzy drugiego małżonka, to wierzyciel może prowadzić egzekucję jedynie z majątku osobistego dłużnika, czyli tego małżonka, który zaciągnął zobowiązanie, jak również z jego wynagrodzenia za pracę lub z dochodów uzyskiwanych przez dłużnika z innej działalności zarobkowej. Czyli może zaspokajać się z tego elementu majątku, który jest osobistym, czyli odrębnym dłużnika, i z wynagrodzenia za pracę, czyli może takie wynagrodzenie zająć u pracodawcy. Tak samo wygląda sytuacja, jeżeli dług został zaciągnięty przez jednego z małżonków jeszcze przed powstaniem wspólności majątkowej, najczęściej przed zawarciem małżeństwa. Również wierzyciel może domagać się zaspokojenia tylko z majątku osobistego bądź z wynagrodzenia za pracę. Jakie są uprawnienia małżonka nie będącego dłużnikiem w przypadku prowadzenia egzekucji? Najczęściej taki małżonek dowiaduje się dopiero w momencie, kiedy wszczynana jest egzekucja. Jeżeli w toku tego postępowania egzekucyjnego, w którym dłużnikiem jest tylko jeden z małżonków, komornik dokona zajęcia nieruchomości, która należy do dłużnika i do jego małżonka, czyli do wspólnego majątku obojga małżonków, to ten małżonek, który nie jest dłużnikiem, może złożyć sprzeciw od takiego zajęcia. I to blokuje komornika. Oczywiście wierzyciel może podjąć szereg czynności, które mogą spowodować, że jednak ta egzekucja będzie się toczyć, ale w chwili obecnej po zmianie przepisów jest to bardzo trudne, ponieważ wierzyciel musiałby uzyskać tytuł wykonawczy również na małżonka dłużnika. Czyli musiałby uzyskać taki drugi wyrok na małżonka, a dzisiaj jeżeli małżonek wykaże, że nie wiedział i nie wyrażał zgody na kredyt, to wierzyciel takiego wyroku nie uzyska. I nieruchomość będzie uchroniona, dlatego że w czasie trwania małżeństwa nie można co do zasady dzielić majątku wspólnego małżonków. Jednak to co do zasady oznacza, że wierzyciel ma furtkę, a mianowicie może wnieść do sądu o ustanowienie rozdzielności między orzeczenie przez sąd o rozdzielności majątkowej w trakcie trwania małżeństwa między dłużnikiem i jego małżonkiem. Sądowe. I w takim przypadku, jeżeli sąd uzna, że jedynym sposobem, żeby wierzyciel zaspokoił swoje roszczenie, jest ustanowienie tej rozdzielności między majątkami, między małżonkami, to takie orzeczenie wyda, a to orzeczenie jest podstawą do tego, żeby wierzyciel wniósł o dokonanie między małżonkami podziału majątku. Jeżeli tego podziału majątku dokona, to z części, która przypada małżonkowi dłużnikowi, wierzyciel będzie już mógł prowadzić swobodnie egzekucję. Także co do zasady majątku wspólnego dzielić nie można, ale wierzyciel, jeżeli będzie chciał zaspokoić swoją wierzytelność, może doprowadzić do powstania rozdzielności między małżonkami, czyli do ustania wspólności majątkowej, do podziału tego majątku i dopiero w takim momencie do zaspokojenia się z jego części.
Sądy wydają wyroki uwzględniające takie żądanie wierzyciela, ponieważ interes prawny wierzyciela, ochrona wierzyciela tutaj również musi być brana przez sąd pod uwagę. Jeżeli wierzyciel nie może się zaspokoić i wykaże to, że jedynym sposobem na zaspokojenie swojego roszczenia jest ustanie wspólności majątkowej i podział majątku dłużnika i jego małżonka, to sądy takie orzeczenia wydają. A jaka jest odpowiedzialność małżonków za zobowiązania publiczno-prawne? Zasadą jest, że małżonek, którego dotyczy to zobowiązanie, odpowiada za nie całym swoim majątkiem osobistym, a jego odpowiedzialność wspólna małżonków ograniczona jest do majątku wspólnego. Czyli w takim przypadku urząd, na przykład Urząd Skarbowy, może zaspokoić się z całego majątku osobistego i z majątku wspólnego małżonków nie może w żaden sposób zaspokajać się z majątku osobistego małżonka, który nie jest dłużnikiem. Oczywiście ta odpowiedzialność za zobowiązania podatkowe, za zobowiązania dotyczące ubezpieczeń społecznych ogranicza się wyłącznie do okresu, w którym między małżonkami panowała wspólność majątkowa. Ordynacja podatkowa wskazuje, że skutki prawne ograniczenia, zniesienia, wyłączenia, ustania wspólności majątkowej nie odnoszą się do zobowiązań powstałych przed dniem zawarcia umowy o ograniczeniu lub wyłączeniu wspólności majątkowej, przed dniem zniesienia wspólności majątkowej w przypadku ubezwłasnowolnienia małżonka, przed dniem uprawomocnienia się orzeczenia sądu o separacji. Bo jeżeli mówimy dalej rozwodu, no to już nie mamy małżonków, tylko osób, które były małżonkami. Czyli jeżeli małżonkowie, chcąc uchronić się przed zapłatą należnych zobowiązań, podejmą postanowienie, że znoszą wspólność i na przykład podpisują u notariusza umowę o zniesieniu tej wspólności, to nie działa to z datą wsteczną. Odpowiedzialność małżonków z tytułu kar pieniężnych, kosztów postępowania karnego i nawiązek również kształtuje się w różny sposób. Co do zasady kodeks karny stanowi, że orzeczone w stosunku do jednego z małżonków, oczywiście pozostających we wspólności majątkowej, kary grzywny, nawiązki i należności sądowe podlegają zaspokojeniu z osobistego majątku skazanego.
oraz jego wynagrodzenia za pracę lub za inne usługi świadczone, również ze spraw twórcy wynalazku, z wzoru użytkowego oraz projektu racjonalizatorskiego, czyli z majątku, który jest majątkiem osobistym małżonka skazanego. Jeżeli zaspokojenie z tych źródeł okaże się niemożliwe, bo na przykład skazany takiego majątku nie posiada w ogóle, egzekucja może być prowadzona w kolejnym etapie z majątku wspólnego skazanego i jego małżonka. Jednak są okoliczności, w których taka egzekucja z majątku wspólnego jest niedopuszczalna. Oczywiście w przypadku skazania za przestępstwo, w którym pokrzywdzony jest ten małżonek skazanego, bądź osoba, w stosunku do którego małżonek jest obciążony obowiązkiem alimentacyjnym. Trudno wyobrazić sobie sytuację, w której małżonek, który jest ofiarą w przestępstwie, musi jeszcze z majątku wspólnego płacić sobie na przykład zadośćuczynienie, odszkodowanie czy jakąkolwiek karę na rzecz państwa czy innej instytucji. W przypadku, jeżeli egzekucja zostanie skierowana do majątku wspólnego, bo po drugiej stronie pokrzywdzonym nie jest małżonek, to ten małżonek skazanego może żądać ograniczenia bądź wyłączenia w całości zaspokojenia należności z majątku wspólnego, jeżeli skazany nie przyczynił się lub przyczynił się w stopniu nieznacznym do powstania tego majątku albo do nabycia określonych jego składników, lub jeżeli zaspokojenie z tego majątku wspólnego jest sprzeczne z zasadami współżycia społecznego. Jaka to sytuacja? To powiedzmy taka, z jednej strony małżonek alkoholik, który jednego dnia nie przepracował i na dodatek jeszcze wszystko, co miał, przepijał, a z drugiej strony małżonek, który pracuje i ten majątek gromadzi. Nie można w takim przypadku tego niewinnego, nazwijmy to, małżonka, czyli małżonka skazanego, obciążać koniecznością zapłaty i wtedy taki małżonek może złożyć wniosek o wyłączenie w całości zaspokojenia tych należności. Oczywiście w przypadku, jeżeli małżonków nie łączy ustrój wspólności, tylko panuje ustrój rozdzielności majątkowej, to zasada jest taka, że każdy z małżonków odpowiada za zaciągnięte przez siebie długi sam i wierzyciele nie mogą zaspokajać się z majątku drugiego małżonka. Wyjątkiem od tej zasady są sytuacje, gdy zobowiązanie zostało zaciągnięte przez małżonka w celu zaspokojenia potrzeb rodziny. W pewnych przypadkach egzekucja może być wtedy prowadzona, wymaga to jednak innych czynności od wierzyciela, a to już temat na kolejne szkolenie. Proszę Państwa, jeżeli przychodzą do punktów czasem osoby i pytają się, mój mąż, moja żona ma długi, czy komornik może zająć mi wynagrodzenie? Dopóki na tego małżonka, nazwijmy to niewinnego, który nie jest dłużnikiem, nie ma jakiegokolwiek orzeczenia sądowego, czyli wyroku bądź nakazu zapłaty, dopóki z jego udziałem nie odbyła się sprawa sądowa, dopóty żaden komornik nie może prowadzić egzekucji, ponieważ komornik działa tylko i wyłącznie na podstawie ważnego, prawomocnego, opatrzonego klauzulą orzeczenia, czyli wyroku bądź nakazu zapłaty. Szanowni Państwo, w przypadku jakichkolwiek problemów prawnych, potrzeby pomocy, zapraszamy do korzystania z punktów nieodpłatnej pomocy, punktów nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego. Czekają tam na Państwa radcowie prawni, adwokaci, mediatorzy sądowi, doradcy obywatelscy, którzy postarają się pomóc we wszystkich problemach prawnych. Na stronie Ministerstwa Sprawiedliwości NP jak nieodpłatna pomoc msgov.pl znajdziecie Państwo prostą wyszukiwarkę, w której można po wpisaniu powiatu znaleźć punkty, znaleźć telefon i dane teleadresowe do zapisów, do skorzystania pomocy naszej. Serdecznie Państwa zapraszam, a dzisiaj dziękuję za uwagę.